Temat obóz taneczny. Jakie jeszcze akcesoria przydadzą Wam się na tego typu wyjazd? Po pierwsze, My Dance Assistant. Jest to taki sprzęt, który pozwoli Wam trenować solo. Mamy taki sprzęt dla panów, dla pań, dla chłopców i dla dziewczynek. Dobieramy go pod względem wzrostu. Pozwala nam on utrzymać ramę i trenować ramę w ten sposób, aby wzmocnić wszystkie mięśnie pleców i ramion. Dodatkowo musicie oczywiście mieć chłonny ręczniczek, mniej więcej tej wielkości. Na każdym treningu będzie Wam po prostu przyjemniej przetrzeć pot z czoła. Dodatkowo przed spływającym i ściekającym potem zabezpieczą Was również opaski na włosy. Opaski i takie opaski na rękę, którą również można sobie przetrzeć czoło. Mamy również wersje męskie bądź damskie. Jest to uniwersalny produkt, czarna opaska z elastycznej dzianiny. I jeszcze jeden bardzo fajny produkt, który również polecam. Są to wkładki do butów z węgla bambusowego, które pochłaniają wilgoć z butów i zabijają wszystkie bakterie. Dzięki temu buty nie będą śmierdziały, bo buty śmierdzą dlatego, że rozwijają się tam w środku, w tej wilgoci bardzo łatwo bakterie i grzyby i to właśnie powoduje brzydki zapach, a nie sam pot z siebie. A więc takie właśnie wkładki, które pochłoną wilgoć i wysuszą Wasze buty, świetnie się sprawdzą. Dodatkowo pamiętajcie, po każdym treningu wystawiajcie buty do wysuszenia. Absolutnie nie wolno butów trzymać w foliowej torbie, jeśli już to tylko w materiałowym woreczku, ale i tak zawsze wystawcie buty do wysuszenia.